Po pierwsze, że zobaczyłem, po co brodę zapuścił ten, czy potrzebna była ten kolega jeden, co był Panem Jezusem, bo nie widzę go. Jest, o właśnie, to w czasie mszy świętej się zastanawiałem właśnie, po co broda i wąsy. Ale teraz się wyjaśniło dzięki tej prezentacji medialnej. Natomiast to jest właśnie, tam jest jeszcze następna, ale to jest taka inna, bo Pan Jezus musi mieć taką dłuższą trochę, nie taką nowoczesną, modną, tylko dwudniową, ale trochę dłuższą. Natomiast to zawsze to jest jakieś takie budujące dla mnie przeżycie tu z wami, dlatego że widzę, że no niejednokrotnie jesteście takimi promotorami, jesteście na pierwszej linii. Zobaczcie, że nową ewangelizację Ojciec Święty odkrył dopiero wyznaczając synod trzy lata temu. Natomiast wyście już trochę wcześniej wyczuli, bo to Kościół wyczuwa pewne potrzeby. Też cieszę się, że się mogę nie tyle pochwalić wami w różnych tych inicjatywach nowej ewangelizacji, bo to teraz jest tak troszkę na fali, ale że się przed Panem Bogiem bardzo cieszę wami, że podejmujecie bardzo taki odważny, trudny, ale prowokacyjny, ale bardzo ważny temat, że trzeba Nie trzeba się wstydzić, bo dzisiaj też wyszło tak, że to może co, Ewangelia, no mówić o Panu Jezusie to nie wypada. To, co przeczytałem dzisiaj, ten fragment tego wywiadu tego Żyda, który mówi, o wierzący Żyd, który mówi, że właśnie nie trzeba rozpoznawać nas jako chrześcijan. Wtedy czy dziecko musi rozpoznać matkę i ojca jako chrześcijanina, sąsiad, sąsiadka. Trzeba pokazać, że ta miłość do Pana Jezusa to jest czymś radosnym, pięknym, wartościowym. Myślę, to oswajacie ludzi, którzy tu przyjeżdżają na odpoczynek i dobrze, niech zobaczą, że są tacy pasjonaci. Mogę wam opowiedzieć taki szczegół, że w tym czasie tych różnych podróży duszpasterskich, które odbywam po diecezji, to jest dużo takich satysfakcji. I na przykład byliśmy teraz ostatnio na peregrynacji Krzyża i w parafii Długie. Czekamy na ten krzyż, bo ze Strachociny, ale oni tam jakieś nabożeństwo dodatkowe, trochę się spóźnili. No więc tak stoimy, czekamy pewnie z 10 minut i mnie ktoś tam zwraca uwagę, że mówi, proszę księdza biskupa, tam strażacy. Więc ja się oglądam tych strażaków, stoi jeden rząd strażaków i drugi, ale patrzę i pokazują, że tam jest mały strażak. Więc między tymi wąsatymi panami taka malizna stoi. Potem się okazuje, że on w ogóle jeszcze do przedszkola nawet nie chodzi, ma 5 lat. I w czapce strażackiej, w rogatywce takiej trzy, potem i w mundurze, mundur pas, ale ten pas skórzany, takiej szerokości. Potem ten sznur strażacki do kolan tam sięga, ale autentyczny. No więc on stoi taki razem z nimi. Ja mówię, no to pewnie tata jest tego, a skąd, a kto ci uszył ten mundur? On nic nie mówi tak tego, z tego, a ci ludzie mówią babcia. Babcia, i ja go pytam, babcia, tak, babcia. A gdzie babcia? A to gdzie ta babcia? On mówi, że z tyłu stoi. Więc oglądam się, stoi w szeregu szereg kobiet. Mówię, no która babcia? Podnieście rękę. No więc podniosła ta babcia i mówi, proszę księdza, to już drugi mundur mu uszyć musiałem. On ma 5 lat, a ona już drugi mundur mu uszyła. Bo babcia jest krawcowa, ale on chce być strażakiem. Ja mówię, to ty co, będziesz strażakiem, bo tata jest strażakiem, no więc on chce być strażakiem. Ale chodzi też na mszę świętą z babcią codziennie i wszystko odpowiada pięknie, jak ministrant, że nie jest ministrantem. Ale ksiądz go wypatrzył, proboszcz podszedł i się tam przysuwa i mu podpowiada, że on może niczym innym, kim innym był, bo się kiedyś w stułę ubrał przy stole.
Ale i go tam podprowadzał, na stole co było, a może ty byś był kim innym, a co z tu? A on tak patrzy, uśmiechnął się, wie, o co chodzi i mówi, na stole, a proboszcz, co się robi na stole, co się robi na stole? A on mówi, na stole to się je. I nie zdradził się z dalszych zamiarów, ale strażakiem deklaruje, że chce być. Ci strażacy obok mówią, że może kapelanem strażaków, gdyby coś innego się trafiło. No ale on, potem obserwowałem go całą mszę świętą, to jest przecież półtorej godziny. Stał między tymi strażakami, stał, czapkę oni zdejmują, tam w tym kościele, on też tę czapkę trzymał, do Komunii Świętej. Na komunię się zrobiło pusto, bo strażacy poszli do komunii i on został sam, więc mama go chciała posadzić na tym, nie chciał na tym, bo jak zobaczył, że nikogo nie ma, to przyszedł, usiadł na ławce, ale chwilkę tylko, może ze 2-3 minuty. Jak obejrzał się w pewnym momencie, że strażacy wrócili, zabrał czapkę, poszedł dalej z nimi stał. Takie dziecko, zobaczcie. To jest, znaczy, no, zdumiewające, ale to jest prawda. Ono na tego ojca patrzy, na tych sąsiadów, zaimponowało mu coś. To pierwsze wrażenie, zetknięcie się, im wcześniej człowiek się zetknie, dla niego to jest piękno być strażakiem, mieć mundur, nie? Więc właśnie myślę, że to i w naszym życiu te pierwsze wrażenia, to ta pomoc drugiemu człowiekowi, żeby pokazać piękno Ewangelii Pana Jezusa. Ktoś to musi zrobić. Tak niekiedy robi to rodzina najczęściej, ale jeśli nie, dzisiaj rodzina jest często w kryzysie, różne rodziny, to my chcemy uzupełnić to, chcemy pokazać, że Pana Jezusa jak się spotka, to się nie bierze dla siebie, bo jest tym piękniejsze przeżycie religijne, jak jest nas więcej, jeśli możemy się podzielić tą radością wiary. Bardzo się cieszę, że są księża, którzy się nie zniechęcają. Pierwszy wśród nich to wcale nie jest ksiądz Mariusz, tylko ksiądz Wojciech, dziekan, że przyjmuje was. Nawet zobaczcie, nawet sanktuarium rozbudował, żeby się mieli gdzie ewangelizatorzy zmieścić, jak deszcz będzie padał. No i dobrze, bardzo się cieszymy też, że to piękno Bieszczadów, natury pięknej, ale też piękno tego sanktuarium. To jest rzeczywiście wyjątkowo piękny obraz, wyjątkowo piękne miejsce i wyjątkowo piękne relacje mogą nastąpić przez to pośrednictwo z Matką Najświętszą do Jezusa, do Trójcy Przenajświętszej, o czym tak pięknie powiedział dzisiaj ksiądz prałat Suchy, który nawet zostawił swoją oazę, żeby zobaczyć, jak ten film wyglądał tej bieszczadzkiej ewangelizacji. Natomiast myślę, że on tu przyszedł nie bez Tylko już ma plan, że on, żeby przyhołubić bardziej swoją oazę, to przyjdzie do was na kurs, żebyście nagrywali jego, albo jeszcze teraz zaprosi tę waszą medialną grupę, żebyście nagrali jego uczestników tegorocznych, to on na drugi rok im pokaże i będzie miał coraz więcej tych zwolenników, bo przyjadą oglądać nie jego, tylko siebie na tej medialnej prezentacji i będzie sukces podwójny. Więc bardzo się cieszę, że i ksiądz Łukasz, Łukasz to już się nie da odpędzić od oazy. Się bardzo cieszę, że co prawda tak, no Marek tam też próbuje, ale tam jeśli oko jest takim zaczepić, to na Łukaszu. Pan z wami, imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bóg zapłać i siostrze, i siostrom. Gdzieś właśnie się schowała siostra gdzieś tam, ale dobrze z gitarą to słychać będzie zawsze. Dobrze, dziękuję bardzo wszystkim. Tędy idziemy czy tędy? Wszystko jest.